Zgłaszając się do projektu mentoringowego, przyszedłem z moją firmą, agencją marketingową, gdzie tworzymy marki firm, czyli budujemy cały wizerunek firm od podstaw, od logo po całą identyfikację, strony internetowe, materiały reklamowe, partycypujemy przy wydrukach i tutaj jest mowa o takim stabilnym biznesie. A z drugiej strony ja jako osoba bardzo długo już od, od swoich początków takich nastoletnich cały czas staram się rozwijać różnego rodzaju takie projekty technologiczne, czy to przy współpracy z różnymi instytucjami. I one mają taką swoją nazwę, która charakteryzuje się bardzo wysokim ryzykiem, bardzo wysokim ryzykiem, to znaczy startupy. W momencie, kiedy przyszedłem do projektu mentoringowego, z jednej strony była ta baza w postaci agencji reklamowej, a z drugiej strony była aplikacja mobilna, która jest rozwijana. Na chwilę obecną jest prowadzona kampania marketingowa tutaj u nas na, w naszym mieście Opole. I tutaj wyciągnęliśmy wniosek, że troszeczkę za dużo czasu spędzam na projekt startupowy, w którym jest zaangażowanych pięć jeszcze innych osób, a mój biznes, który pozwolił mi zautomatyzować te działania marketingowe właśnie w tym projekcie startupowym, na tyle pan Roland pokazał mi to na liczbach dosyć mocno i również analizując te dwa projekty, pozwolił mi, że tak powiem, wyznaczyć priorytety działania, tak? I przez to, że odpowiednio zacząłem delegować te działania, zarówno i biznes taki stabilniejszy mój w postaci agencji, która też również została troszeczkę, że tak powiem, słowem branżowym stworzyliśmy rebranding, a z drugiej strony popchaliśmy temat aplikacji mobilnej, gdzie pozyskaliśmy finansowanie zewnętrzne od inwestora zewnętrznego, przekonując go naszymi argumentami i wskaźnikami do tego, żeby zainwestował. I jest to aplikacja działająca w branży gastronomicznej, a drugi biznes jest teraz na takim etapie patentowania, gdzie pozyskaliśmy już dosyć spory, większy kapitał niż przy tej poprzedniej aplikacji i tutaj również wykorzystujemy te mechanizmy, które wypracowaliśmy wcześniej w firmie i po prostu angażując odpowiednie osoby, delegujemy to w, w, w tym projekcie.